W uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego, którą dzisiaj obchodzimy, człowiek ma możliwość, wpatrując się w Jezusa Chrystusa, dotknąć dwóch rzeczywistości. Te rzeczywistości można nazwać moją ojczyzną. Moja ojczyzna jest tutaj, całe jej piękno, i łąki, i lasy, i miasta. Tę ziemię trzeba pokochać, aby w niej człowiek w sposób właściwy się rozwijał. Słowo Boże wyraźnie mi mówi, że tę ziemię trzeba uczynić błogosławioną, posługując się przykazaniami Bożymi, ale posługując się również całym przesłaniem Ewangelii Świętej, która wyraźnie mówi, tu, w tej ojczyźnie, ma w taki sposób kształtować się moje życie chrześcijańskie, abym kiedyś wstąpił do innej ojczyzny, na którą wskazuje Jezus Chrystus w dniu dzisiejszym. Jezus Chrystus dotknął tej ziemskiej ojczyzny, posługiwał się mową narodu wybranego, chodził po ziemi palestyńskiej, nie przenosił się w sposób cudowny, doskonały, szybko z tego miejsca na drugie. Był na ziemi swojej ojczyzny. On dotknął również obyczajów, jakie były na tej ziemi palestyńskiej. Warto by było sięgnąć do dwóch wydarzeń, które przedstawia Ewangelia Święta. Jezus, kiedy wysłał uczniów swoich, aby szli i głosili na terenie ziemi obiecanej Ewangelię Świętą, Po ich przyjściu rozradował się w Duchu Świętym i powiedział: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Uczniowie opowiadają, co dokonywali na tej ziemi ojczystej. Ile tych ludzi, którzy w pokorze przyjmowali posługę uczniów, doznali szczęścia. Jezus ucieszył się. Ale jest też taki urywek w Ewangelii Świętej, że Jezus zapłakał nad swoją ojczyzną i powiedział: Jeruzalem, Jeruzalem, nie pozostanie na tobie kamień na kamieniu, bo nie rozpoznałeś czasu swojego nawiedzenia. Mówi nam Ewangelia Święta, że Jezus zapłakał. Co wyzwala w moim sercu moja ojczyzna? Kiedy patrzę na jej piękno, na pewno napełnia się serce człowieka radością, szczęściem. Ale kiedy dotykamy różnych problemów, to człowiek może spoważnieć. Człowiek może nawet się zasmucić, widzi, jakie zło dotyka rzeczywistości tej ziemi. Co ma kształtować rzeczywistość mojej ojczyzny, tej ziemskiej ojczyzny? Przykazania Boże i prawda ewangeliczna. I wtedy, tak jak mamy w tej dzisiejszej uroczystości, Jezus z tej ziemi, na której wykonał wielkie dzieło zbawienia, wznosi się do niebieskiej ojczyzny. I człowiek będący na ziemi ojczystej ma wszystko wykonać zgodnie z przykazaniami Bożymi, zgodnie z Ewangelią, po to, aby z tej ojczyzny wznieść się do ojczyzny niebieskiej.
Dzieje apostolskie pokazują nam bardzo pięknie mądrość Bożą, która zostaje przekazana innym, Ewangelię Świętą, którą zapisał Łukasz i przekazuje Teofilowi. Właśnie Łukasz podkreśla, to, co czynił Jezus tutaj na ziemi, trzeba rozeznać. I według tego, co dokonał Jezus Chrystus jako jedyny Zbawiciel świata, ma wsiąknąć, ma wejść w rzeczywistość tej ziemi, na której żyję. Mówi nam pierwsze czytanie, że Jezus pobłogosławił uczniów i tę ziemię palestyńską, kiedy wstępował do nieba. Pewno powinno się w nas, chrześcijanach, odezwać w dniu dzisiejszym takie pragnienie: Jezu Chryste, pobłogosław tę ziemię, tę ojczystą ziemię. Pomóż nam, abyśmy kiedyś wstąpili do tej ojczyzny, która jest w niebie. Ewangelia Święta, podobnie jak pierwsze czytanie, bardzo wyraźnie mówi nam o Jezusie Chrystusie, który wyszedł na wzniesienie, na wzgórze niedaleko Betanii i podniósłszy ręce, pobłogosławił uczniów, pobłogosławił tę ziemię i wzniósł się do nieba. Trzeba pokochać obydwie ojczyzny, i tę ziemską, bo na niej umieścił mnie Bóg. Trzeba wszystko czynić, aby ta ziemia dotknięta Ewangelią Świętą i przykazaniami Bożymi była wspaniałym otoczeniem, aby człowiek ciągle przygotowywał się i formował do podjęcia tej niezwykłej, nadprzyrodzonej drogi ku Ojczyźnie Niebieskiej. Niechaj ta dzisiejsza uroczystość będzie dla nas zachętą, abyśmy, dziękując Bogu za naszą Ojczyznę, starali się wszystko czynić, aby wpatrując się w Jezusa, ciągle tęsknić za Nim, by również z Nim przebywać w tej Ojczyźnie Niebieskiej.